Mieczysław Jaroszewicz. Nominowany za determinację i trud włożony w realizację pięćdziesiątego czwartego Festiwalu Pianistyki Polskiej w Słupsku z udziałem wybitnych artystów. Absolwent kulturoznawstwa i historii sztuki na Wydziale Filozoficzno-Historycznym Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Nauczyciel historii. Pracownik Wydziału Kultury Urzędu Miejskiego w Słupsku i Urzędu Wojewódzkiego w Słupsku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim objął stanowisko dyrektora Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku, które piastował nieprzerwanie przez ponad trzydzieści lat. Prezes Słupskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku członek Komitetu Organizacyjnego Festiwalu Pianistyki Polskiej w Słupsku. Inicjator i komisarz słupskich koncertów muzyki organowej i kameralnej. Pomysłodawca i realizator Estrady Młodych, Festiwalu Pianistyki Polskiej. Odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski i Srebrnym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Laureat Pomorskiej Nagrody Artystycznej za dwa tysiące siódmy rok. W minionym roku, mimo obostrzeń związanych z pandemią COVID dziewiętnaście, Mieczysław Jaroszewicz doprowadził do przeprowadzenia pięćdziesiątego czwartego Festiwalu Pianistyki Polskiej w Słupsku. Ucztą dla melomanów był finałowy piąty koncert fortepianowy Beethovena Es-dur, cesarski, opus siedemdziesiąte trzecie w wirtuozerskim wykonaniu Szymona Nehringa. Wcześniej zagrali laureaci Estrady Młodych Martyna Kubik, Bartłomiej Kokot i Piotr Pawlak.